Coraz więcej przedsiębiorców decyduje się na dokonanie tak zwanej strukturyzacji właścicielskiej. Czym jest strukturyzacja właścicielska? Strukturyzacja właścicielska odbywa się na dwóch zasadniczych poziomach. Na poziomie prawno-formalnym strukturyzacja właścicielska polega na, mówiąc oględnie, zmianie formy prawnej prowadzonej działalności gospodarczej. Drugi aspekt, drugi poziom strukturyzacji właścicielskiej to zmiana podmiotowa w gronie, w gronie wspólników danego podmiotu gospodarczego. Dlaczego, dlaczego przedsiębiorcy decydują się na strukturyzację właścicielską? Pierwszym, najważniejszym powodem dokonywania strukturyzacji właścicielskiej jest zmieniające się otoczenie prawno-biznesowe, przede wszystkim prawne w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, mówiąc potocznie, zamordowano spółki komandytowe. Obecnie od ubiegłego roku prowadzenie działalności gospodarczej w formie spółki komandytowej jest zupełnie, zupełnie nieopłacalne. Spółka komandytowa obecnie posiada wszystkie, wszystkie wady spółek osobowych i żadnych korzyści spółek, spółek kapitałowych, czyli spółki z ograniczoną odpowiedzialnością albo spółki akcyjnej. A w, z początkiem tego roku, wraz z wejściem w życie Nowego Ładu, Polskiego Ładu, kolejne, kolejne spółki osobowe, czyli spółka jawna, spółka, spółka partnerska, również nałożone na nie obciążenia podatkowe spowodowały, że przedsiębiorcy zaczęli się zastanawiać, czy na pewno to jest najlepsza, optymalna forma prowadzenia biznesu w Polsce. Kolejnym elementem, który skłania polskich przedsiębiorców do rozważań czy wdrożenia strukturyzacji właścicielskiej, są wyzwania sukcesyjne. Obecnie polscy przedsiębiorcy rodzinni stoją najczęściej u progu pierwszej zmiany pokoleniowej w swoich, w swoich biznesach. Dlatego strukturyzacja właścicielska zarówno na poziomie formalno-prawnym, jak i na poziomie osobowym jest odpowiedzią na konieczność czy na chęć przekazania, przekazania biznesu kolejnym pokoleniom. Finalnie strukturyzacja właścicielska, czy to zmiana formy prawnej, czy w dalszej kolejności zmiana składu osobowego wspólników, może być środkiem do realizacji bieżących celów biznesowych danego przedsiębiorstwa. W ramach strukturyzacji właścicielskiej jesteśmy w stanie przygotować swoje przedsiębiorstwo na przykład na sprzedaż części udziałów na zewnątrz w celu pozyskania inwestora, który będzie finansował zamierzone przez przedsiębiorcę zamierzenie gospodarcze.